Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Warhammer 40 000 Dawn of War 2 i moi drodzy, przed nami Aragast Łupieżca z Alfa Legionu, lodowa kraina Minos. No cóż, ta misja będzie trudna. Do składu wziąłem Daviana, Tarkusa i Avitusa, poza Ignatiusem. Wiem, że bardzo lekceważę trochę Cyrusa i Johna, ale za nimi nie przepadam, nie będę ukrywał, więc cóż, Lord Chaosu.
Blood Ravens, hear me! I am Aragast the Pillager, Master of Hounds, the Lash of the Black Legion. You and all your kind are cowards, lowly lickspittles. You must be emulating that pile of bones you call an emperor. You are as dead and useless as him. I am destroying your worlds, Blood Ravens, yet you do nothing. I see your precious craft hanging in orbit above Aurelia. I am here. Face me if you dare.
Musimy zabić tego zarozumialca.
I agree, Commander. We cannot allow him to call us and the Emperor cowards. When we strike at this madman, there can be no falling back or tactical withdrawals.
Okej. Avitus.
Enough! I can no longer sit here in orbit while that treasonous filth lives. I swear I will deliver the death blow myself.
Oj, uważaj z tym. W każdym razie go trzeba wziąć, bo będzie zły. Patrolowany przez pojazdy, użyj broni przeciwpancernej. Mamy. No, w sumie mamy. Kosmiczni marini zarazy są powolni, bardzo wytrzymali, zabójczy na krótkim dystansie. Brzmi jak plan. Elifas i Aragast. Atakująca ten sektor banda Czarnego Legionu znajduje się pod dowództwem Aragasta Łupieżcy, czempiona chaosu słynącego swojej bezwzględności. Aragast twierdzi, że spustoszył ponad 1000 planet i to nie są wcale puste przechwałki. U jego boku stoi Elifas Pogrobowiec, dawny Pogrobowiec. Dawny mroczny apostoł Legionu niosących słowo. W czasie mrocznej krucjaty dowodził on inwazją na Kronusa. Rzekomo poległ wtedy z rąk swych demonicznych panów. Davian Thule dowodził krwawymi krukami, które pokonały Elifasa. Dokładnie tak. Davian jest dzisiaj oczywiście dreadnoughtem. Aczkolwiek będzie chciał się zmierzyć raz jeszcze. Trzeba pamiętać, że tu się nie cofamy w tej misji.
Ah, you finally show your faces.
Idźmy tu.
Have you mastered your fear at last?
We know no fear.
We know no fear. Okej, spoko. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zmierz się z Aragastem. Zapewniam was, że to takie proste nie będzie, że tylko wyjdziemy i się tutaj pobijemy. Nie, nie, nie.
You Blood Ravens are Clearly fearless in your hurry to leave the sector.
Jak widzicie, prowokuje nas.
The courage with which you show us your hindquarters does your Emperor proud.
Turncoat scum! I will kill you here and now!
Oczywiście wpływa na to, że
Our weapons are ready.
Avitus się jeszcze tylko bardziej denerwuje, dzięki czemu nie jest aż tak efektywny.
Tactical squad repositioning.
Very impressive. You have more steel than the rest of your mewling chapter. Rejoice, brothers! Your slavery to the false emperor ends today.
The only thing ending today is your worthless life.
Yes, and to the void with orders and niceties. But not quite yet, little Blood Ravens. First, a test. Make your way to my chosen battleground. Eliphas, open the portal!
Yes, Lord.
Otóż to. Tak jak widzicie, Elifas nie będzie chciał się z nami tak łatwo wcale mierzyć. A będziemy musieli się trochę pomierzyć z jego sługami. No, sprawnie, Tarkus sprawnie sobie radzi.
Tactical Marines receiving fire.
No widać, i Avitus się leczy przy ostrzale, więc to też jest porządne.
We got it.
Enemy troops destroyed.
Close combat. We can't get a shot off.
Tarkus, move into that position.
Poproszę tutaj cyklon.
Face tactical squad, return fire. Enemy structure destroyed.
Pięknie.
Have it quick!
Elegancko tutaj wyszło. Dobra, myślałem, że ta walka będzie przebiegała gorzej. Brakuje mi faktycznie sensownego powalania ich.
Target destroyed.
Mam tylko jednego wojownika, więc...
Devastators tied in the
Tactical squad, return fire.
Dobra, weź tutaj naparzaj w nich w ten sposób.
Brothers.
Dobra, widzę, że wybuchają heretycy. Ale to nie jest dla nas jakoś super skomplikowane. Bardzo dobrze.
Take to the attack!
Rozstrzelaj towarzystwo.
Ready.
Medykamenty zawsze w cenie. Czy są tu jeszcze jakieś zapasy strategiczne inne? Tutaj widzę coś.
Target acknowledged.
Dobrze, chodźcie panowie. Tu rozstrzelaj towarzystwo.
Destination confirmed.
No, tu jeszcze widzę, że biegną. Zrzuty i zapasy strategiczne niech będą.
Tied up in hand-to-hand combat.
Wow. Pięknie wybuchają.
Target destroyed.
To jest Mark of Nurgle sprawia, że oni tak wybuchają, chyba że nie jestem do końca pewien. Mogę się mylić. Dobra. Słuchajcie, wygląda na to, że stąd jak ja muszę wyjść? Aha, tutaj do góry. To zupełnie źle idę. Dobrze, czyli szliśmy, na początku szliśmy w miarę dobrze. Tutaj widzę, że jakiś błąd zrobiłem tylko przy przemieszczaniu się. Czy ja mogę sobie tutaj po to pójść? Bo coś mi przypomina, że ja się będę bił tutaj, ale i będę musiał przejść tędy, ale zaraz. Na razie trzeba się przedostać tutaj na górę. Z tego co widzę. No, ale to jakąś szarżą małą zaraz to zrobimy, bo nie ma co tutaj im dawać szansy na przygotowanie się. Bardzo miło z twojej strony. Aczkolwiek już tu jestem. Rozszarpuj to towarzystwo. Jak widzicie, pięknie dajemy sobie radę. No może wróćmy do tych legionów założycielskich od Primarchów.
Squad eliminated.
Oczywiście każdy legion ma pewne charakterystyczne cechy, które nadała im właśnie obecność takiego właśnie ich Primarcha. Czyli na przykład tutaj White Scars od Jagatai Khana. Są to tacy właśnie dzicy wojownicy, którzy uwielbiają prędkość, szybkość. Analogicznie mamy na przykład
Tactical Marines ready.
More corpses.
Lionel Johnson, on się nazywał, to był chyba przywódca zakonu Dark Angels na przykład. No i że on właśnie wcielał w życie takie rycerskie właśnie ideały przez jego Terminatorzy właśnie, w szczególności on ma taki specjalny skrzydło terminatorskie, się Deathwing nazywa ten wariant.
Commander, eliminate that target.
To jest taki jakby bardzo zbliżony do zakonu rycerskiego. I tak tutaj właśnie każdy legion ma swoje specyfiki. Na przykład Night Lords od Konrada Cruza, to jest jeden z heretyckich legionów. Właśnie specjalizuje się w takiej właśnie walce wywołującej terror, no terror, strach i tak dalej, atak w ciemności, atak w nocy. Stąd też właśnie taka nazwa legionu. Każdy z legionów oczywiście ma swoje pewne atrybuty, przez co każdy jest inny i różny.
Your command?
Należy oczywiście pamiętać o tym, że te legiony i tak po czasie się oczywiście zmieniły, tak na przykład po zakończeniu całej herezji Horusa część legionów właściwie się przebudowała, tak na przykład nie Blood Ravensi, co ja zacząłem mówić. Oni się nazywają... Gdzie jest Leman Russ? Z którego to był legion? Wilki, Space Wolves.
How can we target acknowledged?
Space Wolves na przykład zupełnie nie przyjęli nauk, to było Roboute Guilliman, on się chyba tak nazywał, który jakby zorganizował całość zakonu Space Marinesów według Codex Astartes do pewnych wielkości. I tak na przykład właśnie nie za specjalnie się tym przejmują właśnie Space Wolvesi, którzy bardzo tak zdziczeli, tak? I jakby oni tam jeszcze mieli tę kwestię z taką klątwą Wulfena, przez co oni są tacy właśnie dużo bardziej dzicy i zwierzęcy, o tak.
Return fire, brothers.
Daj tu jakiś skoncentrowany ogień.
Tactical squad, return fire. Hostiles purged. Direct our wrath anew.
Dawaj, ziomeczku, do przodu. Chłopaki tutaj widzę, że pięknie wyciągają te ich modele.
Marvelous!
I will remember you fondly when I burn your worlds to ash!
Bot target killed.
Tym Aragastem można rzucać. To w ogóle ułatwia cały, cały temat. Bo najciężej zawsze się walczy z tymi, którymi się rzucać nie da.
Avitus under attack.
Którymi się nie da rzucać. O, jakimś kombi flamerem tutaj widzę, że naparzasz.
Preparedness is all. Brothers, fire!
Odsuńcie się. Niepotrzebnie. O, za późno.
No mercy for the misguided.
Okej, tutaj widzę, że próbowałeś palić.
This way, brothers.
Nim trzeba rzucać. To wygląda na to, że to jest najefektywniejsza taktyka. Jeżeli nim rzucamy.
Glorious! Lord Khorne smiles on us, Blood Ravens!
<laughs> Widzicie?
Do you have the will to pass his final tests? Eliphas, the next portal!
Yes, Lord.
A on dostaje wieb.
Coward! You will not escape!
Straszliwie dostaje od nas po głowie. Widzę, że pochłania sobie heretyków, on się tym leczy chyba. Okej.
Commander, look! A way forward. We can finish this yet.
Okay. Pamiętacie tę cutscenkę, gdzie właśnie na koniec Aragast i Elifas właśnie tworzyli, podnosili tą ścianę lodu właśnie przy użyciu wszelakich mrocznych mocy. No wygląda, jakby to było mniej więcej to. Oj kolego, idź się zajmij tym czempionem. On będzie bardzo irytujący. Go chyba też nie mogę rzucać.
Under attack.
Ale pękł. I to najważniejsze.
Understood.
Ready, destroy them.
Rozbicie to. A, ci Playlordowie są dosyć irytujący, aczkolwiek...
Moving to that position.
O, możemy stracić tu nikogo. Widzę, że przy wybuchu tych marin zarazy
Receiving fire.
Target destroyed.
właśnie dostajemy dosyć dużo obrażenia.
Tactical Marine brothers, fire.
Strzelaj tam. O, medykamenty, bardzo dobrze się składa.
Attack formation, brothers.
Akurat tego potrzebowałem. O, wy uciekacie, ja nie muszę.
There is a shrine ahead. It is sure to be well defended, but securing it would aid us greatly.
Tak, zabezpiecz kaplicę, to będzie jakieś odkupienie. Poproszę tu jakąś serdeczną szarżę. Odpal jeszcze ten okrzyk swój. Cóż to było? O, to jest stan. Wow. No nie zdawałem sobie sprawy. Pokaż, jak to działa.
Yes! Fight on for the Blood God!
Kurde, gałgan jestem, że ja tego nie używałem wcześniej w takim razie.
Tarkus, destroy them.
To splugawienie bardzo mi się podoba. Ja się zajmij tym cholerstwem. Przyjmij ten tryb.
Enemy troops destroyed.
Mhm. Dobra, Dreadnought leży. Całe szczęście. Dobrze, że on ma ten system samoleczenia, naprawdę.
Our wrath anew.
On bez leczenia jest naprawdę, rzekłbym, że słaby. Wydaje mi się, że to leczenie jakby sprawia, że przede wszystkim kluczowy staje się on postacią, bo przede wszystkim jest praktycznie niezabijalny. A ci Bloodlettersi to nie jest nic skomplikowanego dla mnie.
Fine work, brothers.
A, jakiś pancerz.
In melee.
O, faktycznie, właśnie to ogłoszenie jest naprawdę fajne.
Brothers, fire.
Właśnie się tym zajmijcie. Na razie zacznijmy od tego punktu. O, są Plague Marinesi właśnie, o wilku mowa. A weź ich zestunuj właśnie.
Face the fate of the heretic.
Wow! Ej, zajebista jest ta zdolność. Rozdychać.
Target destroyed.
Pajace.
Enemy destroyed.
O.
Abatis under attack.
I rozszarpani.
Orders for us. The tank moving.
Aha, to są zwykli Marini z chaosu. Czy zwykli, no. Marini z chaosu.
More corpses.
Tak, są ci Marini zarazy. Nie do końca rozumiem skalowania się tutaj życia. I pamiętajcie, ja też tak powiedziałem o tej herezji bardzo, ale to bardzo pobieżnie, więc tutaj oczywiście zachęcam wszelakich, widziałem, że jest kilku komentatorów, którzy na ten temat troszeczkę więcej, na pewno wiedzą więcej ode mnie, co znowu nie jest jakoś super skomplikowane, bo ja też nie uważam
Direct our wrath.
Get to that bridge right away.
się za jakiegoś eksperta. Pi razy oko oczywiście znam jakąś tam historię. Właśnie też widziałem, że ktoś to napisał w komentarzach, ja też polecam to do poznania troszeczkę historii.
Return fire, brothers!
Jest taki kanał Bruwa Alfa Busa, on się nazywa? Mogę się mylić dokładnie z nazwą, ale on ma taką serię właśnie If Emperor Had a Text to Speech.
Tactical squad. Tactical squad, return fire.
Wow, zginął Marines.
Formation, brothers! Go!
If Emperor Had a Text to Speech Device, które jakby bardzo fajnie i w ciekawy sposób, taki humorystyczny oczywiście, może was nauczyć fajnie tej historii tego świata, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to polecam, tak samo jak polecałem wcześniej Vaults of Terra, tak samo myślę, że w ciemno mogę polecić też ten kanał, ale rzeczywiście dużo bardziej humorystyczny i polecam choć trochę znać lore, bo tam często żarty będą potem dla was
Now you are a devastating.
The enemy has deployed heavy weapons.
bardzo niezrozumiałe.
Understood.
O, widzę, że tu jest jakiś czas na serdeczne signum.
Return fire, brothers!
Hostile armor has us in their sights. Target eliminated.
O, i stanik piękny. Dobra, zdychać.
Another
Zajmiecie się tym demonem. Bloodletterkiem.
Tactical Marines ready.
Nie jest on jakiś, powiedzmy, nie do pojechania. Więc jest stosunkowo słaby. Zresztą większość tych demonów jest stosunkowo słaba.
Target killed.
Aha, widzę, że wy wzywacie z tej kamienicy, czy z kaplicy chciałem, z kamienicy powiedziałem. A, użyć prastarego, niepotrzebnie.
Szarżujesz ty w ogóle? Odblokujmy sobie zatem tę kaplicę.
Attack and destroy them.
Avitus with me!
Dobra, i mamy zestawy do leczenia, czyli tego, czego nam w sumie brakowało. No i co? I czyścimy ku północy i będziemy mieli walkę z Aragastem. Nie pamiętam, jak tam te teleportacje wyglądały do końca. On chyba jeszcze się... Nie wiem, czy będzie się jeszcze raz teleportował, czy to już jest finish walki z nim. Dobra, mamy zabezpieczoną kapliczkę. Jest i punkty odkupienia są. Nie, żebym był jakoś spaczony, ale spoko. Kierujmy się zatem ku północy, dokładniej rzecz ujmując tędy. A ten dreadnought nas znacząco spowalnia. Aha, zatrzymałeś się, no dobra.
Tarkus awaiting orders. Remain vigilant.
Uuu. Czempion Khorna.
Devastators under enemy attack!
A, jakiś pojedynczy czempion. Ale jak widzicie, te Power Fisty w zasadzie dają sobie z nimi radę spokojnie. Po prostu same w sobie mają one dosyć dużo obrażeń. Przez co sprawdzają się bardzo dobrze.
Observe, Blood Ravens! Khorne thanks you for your offerings!
O, teleportację użyłem. Niekoniecznie byłem tym zainteresowany, aczkolwiek no jak już jest, to spoko. Uuu, dużo czołgów. Wyjątkowo to irytujące. Proszę o leczenie.
Direct our wrath.
The Terminator has fallen.
Terminator umarł.
Avitus under attack.
No tak, dużo mają tych ciężkich maszyn kroczących, które wyjątkowo mocno nas tam...
Hostile armor has us in their sights.
Dobrze, zaraz podejdziemy się uleczyć. Nie możemy używać rozkazu odwrotu, bo wtedy się plugawimy. Więc wolę tego uniknąć, jeśli mogę. Tu jest ten wariant walczący wręcz. Mhm. Poproszę o podejście w tę stronę. Ładnie sypią ci marinsi. O, masz tu jakiegoś czempiona, widzę w sam raz dla ciebie. Ty się możesz kierować po prostu tutaj.
More corpses.
Na przyspieszeniu. Podejdziesz się zregenerować przy okazji. A my zajmiemy się wyczyszczeniem tego tematu. Dobrze.
Tactical Marines will get to that position, brothers.
A jeżeli podoba wam się sam gameplay, to jeszcze mogę polecić, to ja bardzo lubię nawet do dzisiaj oglądać. Indrid Casts. On gra w tak zwanym Elite Modzie, czyli to jest dodatek balansujący tę grę do takiego fajnego dosyć poziomu, że te rasy faktycznie są wymienne, plus dołożona jest jedna rasa właśnie Grey Knights. To jest wariacja Space Marinesów, to jest powiedzmy taki wariant Space Marinesów dla Inkwizycji. To w bardzo dużym uproszczeniu to też, bo to oczywiście wszystko, co tutaj wam mówię, to gdzieś tam pewnie jakiś ekspert czy znawca jest w stanie powiedzieć naprawdę duży elaborat na ten temat, a ja znacząco oczywiście upraszczam to.
How can we serve?
Więc też tak nie musicie się do końca tym jakoś tak sugerować 1 do 1, co mówię. Aczkolwiek to poglądowo możecie, jakby jeżeli chodzi o sam gameplay, to naprawdę polecam, bo według mnie jest to wyjątkowo fajny gameplay, a w szczególności tam z dosyć dobrym komentarzem i przy zbalansowanej mocniej grze wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Ta gierka, bo sam goły Dawn of War, a w szczególności już na wariancie Retribution jest według mnie cholernie niezbalansowany. Do tego stopnia, że aż niemiło mi się to ogląda.
Hostiles purged.
Bo na przykład tam jest strasznie duża przewaga broni przeciwpancernych w Dawn of Warze po prostu drugim. To może przy Retribution zobaczycie, jak grałem Eldarami, to po prostu dochodziło do tak kuriozalnych sytuacji niejednokrotnie, bo po prostu Autarkini, czyli Autark to jest, on była już chyba raz Autark, to jest taki skaczący Eldar, no jakkolwiek to brzmi. Jest to taki wariant Eldarów właśnie, którzy mają to taki kobiety bardzo szybkiej, wyjątkowo szybkiej. Może też walczyć wręcz właśnie przy użyciu różnorakich włóczni, glewi, albo też właśnie prastary obrońca.
Direct our wrath anew.
I ona może mieć wariant właśnie na
To the next target, brothers.
broń do walki wręcz i na broń strzelecką i takiego termicznego karabinu powiedzmy. I pamiętam, że jak ja przy użyciu tego grałem, to po prostu to była jakaś, słuchajcie, sieka, naprawdę.
Turn fire, brothers!
To co się wyczyniało tą babeczką.
More corpses.
Jeszcze ona była mobilna, szybka.
Get with me!
Oj, więc to naprawdę naparzało bardzo mocno po wrogu. Zajmijmy się jeszcze tym, żeby nie było sytuacji, że ja będę się bił z Aragastem i po prostu nagle przyjdzie jakiś pajac i będzie mnie irytował. Zresztą z tym Aragastem nie widzę jakichś straszliwych problemów, które miałyby się wydarzyć ewentualnie.
Close combat! We can't get a shot off!
Bo też nie przedstawia on dla mnie jakiejś przeogromnej wartości bojowej, w szczególności dlatego, że jest wywracalny. Dzięki czemu większość moich bohaterów będzie w stanie go powalać, to stanami, czy to pazurami, czy to Davian,
Target destroyed.
Heavy fire on our position.
uderzeniem przez Q. Mamy bardzo dużo różnych narzędzi, które mogą go wywalić i jeżeli postać jest zdatna do wywrócenia, tak jak moi terminatorzy na przykład nie są, widzicie, że mają dużo, dużo większą szansę w walce na przykład z ciężkimi, kroczącymi jednostkami i tak dalej.
Is it that destroyed?
Dobra, mamy zapasy na 5.
Adjust your position.
Zacznijcie strzelać po tym.
How can we let them fear us, brothers?
Your running is over, traitor. Now you die.
Jak widzicie, jest cały czas zagłuszony.
Fearsome words, Bloodraven. Now show me deeds.
Widzicie? Już go znowu ogłuszyliśmy. I znowu ogłuszony.
Bots open.
Weź go ogłusz.
Face the fate of the heretic.
Patrzcie, no to możemy go praktycznie trzymać nieustannie w stanie ogłuszenia. Przez co on nie jest w stanie za bardzo nawet z nami walczyć. Odsuńcie się.
Moving to thy position.
Teraz Q. Dobra. O, niestety użyłem zdolności.
See, here is the power you are denied. Who sacrifices for you, Blood Ravens?
Musicie rozstrzelać teraz tych, bo on ich będzie wciągał chyba.
No one! No one!
Feeds on Him. Kill the heretics to weaken him!
Tak, trzeba zabijać tych heretyków.
Tactical Marines ready.
Direct our wrath.
Hostile squad eliminated.
Tak, jak widzicie, on ich pożera. Pożera ich duszę, przez co się leczy troszeczkę.
To the attack! Target destroyed.
Teraz tym się zajmijcie. A my rzucajmy nim jak szmatą dalej.
With me!
Dobra, materiały wybuchowe. A, dostaliśmy.
Such is the fate of the enemies of man. Heading out. No mercy for the enemy.
No, dałem buffa.
Melee fighters have us pinned down.
No widzicie, on szarżuje, no i co z tego?
Tarkus here. Enemy has us in close combat.
Dobra, mam Rosarius. Widzę, że taki trochę...
With me, brothers, advance.
Rzuć nim. Dobrze. Cóż ty chciałeś zrobić? Jakąś szarżę widzę.
Eliphas!
Yes, my lord.
Open a portal!
No, I think not. A change in leadership is in order.
No i Eliphas wykolegował swojego ziomka.
Eliphas! You treasonous dog! No!
A jak widzicie, nasz dżentelmen ukochany nie ma z nami za dużych szans, bo po prostu będziemy go stunowali.
Tactical Marines ready. Face the fate of the heretic.
Do skutku po prostu. Jak tam? Dawno nie miałeś stuna? To łap kolejnego.
Prepare. Get to that position, brothers. Tarkus here.
A, niepotrzebnie nie użyłem w porę postawy.
Enemy has us in close combat.
Dobra, zaraz będziemy mogli rzucić kolejnego stana na niego. O, leżysz już.
Hone your
No escape this time.
A, za łatwo było.
None can stop the crusade of the righteous.
Dało się nim rzucać. No i leży Lord Czarnego, czempion Czarnego Legionu. Dostaliśmy pancerz Gorgony za to. Furia 83. No tak, bo całej mapy to znowu jakoś tam niespecjalnie czyściliśmy. Szybkość 27 minut to nie jest chyba najszybciej. Dało się to dużo szybciej zrobić, w szczególności z bardziej mobilnymi składami. Dostaliśmy samonaprawiające. O, fajne. Bioniczne implanty. A, siła 2. Pancerz Gorgony. Nie, nic wyjątkowego. Nic wyjątkowego, słuchajcie.
A fitting death for a leader of traitors.
True, but what game is Eliphas playing?
Bah, he is greedy and honorless scum. He saw his chance to gain power and he took it.
And the prospect of Eliphas with more power somehow reassures you?
Commander,
Another transmission from Captain Diomedes of the Honor Guard. He has declared Gabriel Angelos a renegade and orders our return to Calderis. I have also uncovered additional information about Apothecary Galen and his expedition aboard the Judgment of Carrion.
Okej. Davion co powie?
This is madness. Gabriel is no traitor. We must expose the corruption among the Honor Guard. We must go to Calderis.
Okej, tu.
Blood Ravens, take heed for the grievous sins of refusing chapter orders, spreading heresy, raising arms against his one-time brothers, and stealing relics, arms, and artifacts from the chapter. Gabriel Angelos is hereby declared an enemy of the chapter and sentenced to death. The renegade Angelos has fled, absconding with the battle barge Litany of Fury. I, Captain Apollo Diomedes, issue this declaration with full authority from Azariah Kyrus, Chapter Master of the Blood Ravens and Keeper of the Librarium. Knowledge is power. Guard it well.
Huh. Martellus?
The log entry which played when you activated the logic engine aboard the Judgment of Carrion was only one of many in the engine's cogitation archives. Listen to these additional entries.
The Emperor has granted us a miracle. Guarding the corpses of the brothers lost aboard this derelict, we have found a survivor. Librarian Kyrus is restored to the chapter.
And this entry sometime later.
Bonaparte fell today, killed by another demon of the Dark Gods. All our exits have sealed, and our beacons have failed. We are trapped. Kyrus's psychic powers have saved us several times already. But how can he defend against the voices I hear in the darkness? How can any of us?
The rest of the log is protected by ancient encoding rites, and these are strikingly reminiscent of the rites masking our traitor's identity.
And this is the same Kyrus
who is now Chapter Master and Chief Librarian of the Blood Ravens.
Emperor preserve us.
What happened to Galen himself?
He serves with the Chapter Honor Guard.
Jak widzicie, sprawa się delikatnie komplikuje i musimy wrócić na Calderis, right na Calderis. Ale tym, moi drodzy, zajmiemy się już w kolejnym odcinku, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i co, ja byłem Ignacy, byliście wy. A to był Dawn of War 2 Chaos Rising. Moi drodzy, widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.